Lider dziecięcego zespołu Cekino Doro, prawda?
Wyrostek z chóru Stuligrosza.
Pan Zbyszek zaprosił, czy sam przy, przyszedłeś? Bo tu masz blisko od tych rybek. Co?
Górny się kończy.
Cicho.
Byłem na mieście. Olbrzymie plakaty, dziesięć lat orkiestry Górnego. Dzieci dopisały i wystarczy.
Panie Bogusiu, będę tak oficjalnie się do ciebie zwracał. Muszę prze, przeprowadzić tutaj ankietę. Smoleń to jest nazwisko, imię Bogdan, ale przez H czy przez G? Bogdan czy Bogdan?
Obojętne, tak źle, a tak niedobrze.
Dziękuję. Teraz pseudonim artystyczny.
Sikorka.
Dlaczego Sikorka?
Bo piję tyle, ile ważę.
Towarzystwo z Krakowa się tobą zainteresuje.
Tobą też.
<laughs> Ja już to mam za sobą. Oczy,
Widzą.
uszy,
Słyszą.
włosy.
Wyszły mi. Bo naprawdę nic mi tak dobrze w życiu nie wyszło jak włosy.
Dawno wyszły.
No a co to za różnica?
No jest różnica, bo jak wyszły po awarii u Potockich, to muszę napisać bujna fryzura tutaj, no. Bujna?
Tak.
Bujna. Dalej, wąsy.
Posiadam.
Z... Zgolić, bo się kojarzy, a ludzie powoli zapominają, także. Serce, mniej entuzjazmu trochę.
Czuję.
Słucham?
Czuję.
Czuję serce, głowa.
Jest. Naprawdę jest. Wszystko pamiętam, tylko nie wiem po co.
Choroby przebyte.
To w dzieciństwie przeszedłem odrę.
Jak, sam?
Nie, z kompanią czołgów.
O, w którą stronę?
W obie nas przegonili.
Rozumiem. W szpitalu przebywał?
Tak, nawet nawiązałem romans z siostrą niejednokrotnie przełożoną. Przeze mnie.
Zdarzają się takie zboczenia u kobiet. Dalej teraz. Przebyte operacje.
Przeszedłem operację żagiel. Potem mojej ślepej kiszce przywrócono wzrok, a potem wycięli mi woreczek, żeby mnie żółć nie zalała.
Boguś, ty się wyrażaj tutaj trochę oględniej, bo znów się zbudzisz którejś niedzieli i nie będzie teleranka. Także dalej. No.
Tylko stanie u drzwi załoga G.
Dobrze, teraz uważaj. Dalsz, dalej pytanie. Przebywał za granicą?
Ta, byłem w Ameryce.
Gdzie? Proszę, proszę opowiedzieć, jak było.
Nie powiem, ja tam chcę jeszcze jechać.
Czy był poszukiwany listem gończym?
Tak, do dziś moje zdjęcia są na słupach wysokiego napięcia. Ja nudzi mnie ten wywiad, idę na transfuzję.
Gdzie tędy? Nie wolno tamtędy, z powrotem. To jest nasza aleja zasłużonych.
No idę sobie, patrzę aleją zasłużonych. Co jogodą, co jogodą. Chyba ten jod na łeb mi siodł.